Siema, <clears throat> z tej strony Kocur Yt. Pewno się zastanawiacie, dlaczego od dłuższego czasu nie nagrywałem. Otóż tego, że jestem po prostu przeziębiony. Aktualnie jakoś nie mam pomysłu, żeby w ogóle coś nagrywać. Jeżeli chodzi o nowy teledysk, to będę myślał pod koniec, jakby nie wiem, albo na początku ferii coś nagrać. Jestem w trakcie jakby pisania tekstu, także na razie nie będę nic zdradzał. Co mogę jeszcze powiedzieć aktualnie, no. Tak jak powiedziałem, średnio się czuję. Oczywiście to jest zwykła chrypa, tak jak widzicie po moim głosie, także jakoś tak no nie za bardzo. Ale po prostu no brakowało mi tego nagrywania, także stwierdziłem, że nagram coś. Także tak na koniec możecie się spodziewać na 80%, że koło ferii najprawdopodobniej będzie nowy numer. Nie mówię, że 100%, ale na pewno na 80%. Także najprawdopodobniej będziecie musieli czekać do tego dnia. A z góry po prostu czuję się na razie dobrze, nie bardzo dobrze, tylko dobrze. Także jak coś, to po prostu czekajcie i bądźcie razem na bieżąco. Także co? Siemanko i zdrowia.